Cześć, dzisiaj zajmiemy się grą o nazwie Wist Niemiecki. Jest to bardzo fajna gra przeznaczona dla dwóch osób. W tę grę gramy pełną talią pięćdziesięciu dwóch kart. Rozdający zaczyna rozdawać karty, zaczynając od swojego rywala i każdemu rozdaje trzynaście kart. Pozostałe karty kładzie na środku stołu, a kartę z wierzchu stosu odkrywa. Ta karta wskazuje kolor atutowy. Karta w tym kolorze będzie przebijała karty o innych kolorach. Każdy gracz układa sobie karty kolorami, tak jak jest to pokazane w filmie. Jeśli założymy, że rozdającym był czerwony, to zaczyna gracz żółty. W następnym rozdaniu rozdającym będzie żółty, a zaczynającym grę czerwony. W tej grze zbiera się lewy. Jeden z graczy wychodzi dowolną kartą, a drugi gracz musi dołożyć kartę o tym samym kolorze, jeśli ją posiada. Jeśli jej nie posiada, może dołożyć dowolną kartę z ręki. Żółty wychodzi damą pik, a czerwony dokłada szóstkę pik. Gracz, który dołoży silniejszą kartę, bierze kartę z wierzchu stosu i dokłada ją do swojej ręki. Drugi gracz natomiast bierze zakrytą kartę z wierzchu stosu i również dokłada ją do swojej ręki. W kolejną lewę wychodzi gracz, który we wcześniejszej lewie zagrał silniejszą kartę. Był to żółty, ponieważ dołożył damę pik. Wcześniej kartą na środku stołu była dziewiątka kier. Była to karta w kolorze atutowym, ponieważ atutem do końca rozdania będą kiery. Wcześniej graczom zależało na tym, aby tę kartę posiadać. Natomiast teraz kartą na środku jest dwójka trefl. Nie jest to zbyt atrakcyjna karta dla obu graczy, a więc gracze będą grać tak, aby nie wziąć tej karty. Teraz ważna informacja. Każde rozdanie dzieli się na dwie fazy gry. Pierwsza faza trwa od początku rozdania do momentu skończenia się kart na środku stołu. W tej fazie gry wszystkie karty, którymi gramy w lewę, są odkładane na bok i nie będą już brać udziału w grze. Ta faza gry nie jest punktowana. Tutaj strategia polega na tym, aby zbierać jak najlepsze karty, przygotowując się na drugą fazę gry. Warto jeszcze dodać, że przez całą pierwszą fazę gry gracze mają ciągle trzynaście kart w ręce, ponieważ wrzucone karty uzupełniają nowymi kartami ze stosu. Przewińmy teraz grę do momentu zakończenia pierwszej fazy gry. Żółty wychodzi czwórką trefl, a czerwony dokłada dwójkę trefl. Zatem kartę ze środku stołu bierze żółty, ponieważ dołożył wyższą kartę w treflach, a kartę pod spodem bierze czerwony. W tym momencie zakończyła się pierwsza faza gry. Teraz zaczyna się prawdziwa bitwa. Teraz wychodzi gracz, który w ostatniej lewie dołożył silniejszą kartę. Tutaj był to żółty. Od teraz lewy graczy będą zbierane na ich konto, a nie odkładane na bok, tak jak to było w poprzedniej fazie gry. Teraz kolejna bardzo ważna rzecz. Jeśli od początku gry atutem jest kolor czerwony, czyli karo lub kier, to w drugiej fazie gry każdy gracz dąży do tego, aby zebrać jak najwięcej lew. Jeśli natomiast atutem od początku będzie kolor czarny, czyli pik lub trefl, to gracze będą musieli w drugiej fazie gry zebrać jak najmniej lew. Tutaj atutem jest kier, a więc graczom zależy na tym, aby zebrać ich jak najwięcej. Żółty wychodzi asem pik. Czerwony nie ma pików, a więc może dołożyć dowolną kartę. Dokłada dwójkę kier, czyli atut. Kto zatem bierze lewę? Oczywiście czerwony, ponieważ dołożył atut. Oczywiście w tej grze nie ma obowiązku przebijania ani dawania wyższej karty. Ważne jest tylko, aby dokładać kartę do koloru, jeśli się ją posiada. Czerwony wziął ostatnią lewę, więc wychodzi kartą. Wychodzi asem kier. Żółty dokłada szóstkę kier. Lewę bierze czerwony. Gracz, który dołoży silniejszą kartę, wychodzi w następną lewę. Myślę, że jest to logiczne, więc możemy przejść dalej. Pod koniec każdego rozdania każdy gracz liczy swoje lewy. Następnie liczy się różnicę pomiędzy wziętymi lewami przez graczy. Czerwony wziął dziesięć lew, a żółty trzy, zatem dziesięć odjąć trzy to siedem. Atutem był kolor czerwony, a więc te siedem punktów przyznaje się graczowi czerwonemu. Kiedy atutem byłby kolor czarny, wtedy punkty zdobywa gracz, który weźmie mniej lew. Wtedy również liczy się różnicę pomiędzy lewami, a punkty dostaje gracz, który weźmie mniej lew. Pierwszy gracz, który osiągnie lub przekroczy dziesięć punktów, wygrywa grę. Można też grać do dwudziestu punktów. Załóżmy, że jest kolejne rozdanie, a pierwszą kartą na wierzchu stosu jest pik, czyli atutem będą piki. Oznacza to, że gracze w drugiej fazie gry będą musieli wziąć jak najmniej lew. Tutaj strategia będzie dokładnie odwrotna. Gracze będą unikali brania atutów i będą grali w taki sposób, aby w drugiej fazie gry nie mieć w ręce żadnego atutu, albo mieć ich jak najmniej. Tutaj najbardziej wartościowymi kartami w drugiej fazie gry będą karty najniższe, czyli dwójki, trójki, czwórki, ponieważ dzięki takim kartom będziemy mogli oddawać lewy przeciwnikowi. W końcu będziemy musieli wziąć ich jak najmniej. Jeśli jest was dwie osoby, polecam tę grę, ponieważ jest to jedna z ciekawszych gier dla dwóch osób. Nie bójcie się zadawać pytań w komentarzach, a zachęcam również do lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia.